Cześć, witajcie w kolejnym nagraniu. Mamy czerwiec 2025 roku. Mija nam kolejny miesiąc od ostatniego nagrania. Jak wiecie, na świecie sporo się dzieje. Myślę, że pomimo tego, iż nie wszyscy oglądamy różne wiadomości telewizyjne, to myślę, że i tak w mediach społecznościowych te informacje do nas docierają, że dzieje się nieciekawie. Nieciekawie w wielu miejscach dzisiaj na świecie, co teoretycznie powinno mieć bardzo, ale to bardzo mocny wpływ na inwestowanie, na nasze wyniki inwestycyjne, na giełdę i tak dalej. No nie tak dalej, bo wczoraj nawet chyba słyszałem w jednym z programów tam telewizyjnych, wiadomościach którychś, że w sobotę tam w nocy chyba był ten nalot tych bombowców na Iran amerykańskich i ten reporter, prezenter mówi, że no, najbardziej zareagowały na to na świecie kryptowaluty. Pomyślcie przez chwilę tak logicznie, co mają kryptowaluty do ataku amerykańskiego na Iran, czy nie powinny bardziej na przykład spadać spółki amerykańskie, a nie kryptowaluty. Tak więc ludzie, szczególnie ci tacy, no, powiedzmy dziennikarze, prezenterzy, którzy nie mają wiedzy na temat inwestowania, tylko ktoś im tam podrzuci pewną rzecz, pewną informację, oni ją tylko i tak naprawdę czytają, przekazują. To powiedzcie mi, no, w jaki sposób można to logicznie poukładać, żeby twierdzić, iż kryptowaluty zareagowały nerwowo na atak amerykańskich bombowców, a giełdy w sposób spokojny dalej sobie na przykład rosły. Tak więc wiemy już jako doświadczeni inwestorzy i tego, czego Was uczyłem nieraz w szkoleniu, że nie słuchamy telewizji do podejmowania własnych decyzji inwestycyjnych. Pamiętajcie, jak kiedyś w szkoleniu giełdowym pokazywałem, jak Barack Obama straszył, że BP nie będzie istniało, po czym jak po dużych spadkach ktoś dziwnym trafem wykupił akcje tej spółki, to Obama tam miesiąc później zaczął z córką pływać w Zatoce Meksykańskiej, mówiąc, że jest wszystko w porządku, już się dogadali i nie ma zagrożenia ekologicznego, które miesiąc temu miało doprowadzić do katastrofy humanitarnej. Tak więc zawsze trzeba na spokojnie podchodzić do swoich inwestycji, zawsze patrzymy na wykres, który nas dotyczy, a nie na informacje, które do nas docierają w sposób globalny, nieprzefiltrowany i bym powiedział w sposób manipulujący nas dla jakichś celów. Ja nie lubię siać żadnych teorii spiskowych, ale musimy być po prostu na to ostrożni.
Na samym początku oczywiście, czemu mi się slajd nie przełącza już. Na samym początku jak zwykle uprzedzam, że ja nie jestem doradcą inwestycyjnym. Wszystkie moje nagrania odbieracie jako czyste informacje, z którymi musicie sobie zrobić to, co osobiście chcecie. Obowiązuje Was nota prawna. Jeżeli dalej słuchacie, akceptujecie ją. Jeżeli jej nie akceptujecie, to nie słuchajcie tego nagrania. Musiałbym chyba obniżyć, żeby nota była widoczna cała. Aha, tam jest tylko napisane, jak się nie zgadzasz, możesz się wyłączyć, tak więc to ominiemy. Dobrze. I tak jak przed chwilą mówiłem, trochę się powiększę. Dobrze. Tak jak przed chwilą Wam mówiłem, że media, znaczy trzeba też być szczery ze sobą, że wiadomo, że tam się dzieją bardzo złe rzeczy. Nie chcielibyśmy, żeby to się działo u nas. Na pewno jest to i tragedia ludzka, i ogólnie duże zagrożenie dla bezpieczeństwa całości świata, bo to się zawsze może rozlać w sposób niekontrolowany. Ale pomimo tych strasznych rzeczy, które się aktualnie dzieją, chcę Wam pokazać, jak dzisiaj wygląda giełda. Mamy wzrosty, tu mamy godzinę 11:23, teraz już mamy tak naprawdę godzinę, jak nagrywam, to jest 12:20. To już WIG20 już ma tam prawie 2,5% wzrostów, tak więc ciągle te wzrosty jeszcze idą do przodu, do góry. Popatrzcie sobie, że dziwnym trafem kryptowaluty też zarabiają, a ropa, która powinna drożeć, bo przecież tam może dojść do tego, że Iran tam zablokuje jakąś tą cieśninę czy coś tam, wybaczcie, ale z geografii nie jestem zbyt dobry, to nie pamiętam po prostu tych wszystkich nazw, to nagle ropa tanieje. Tak więc to jest wszystko ze sobą sprzeczne. To jest wszystko ze sobą sprzeczne. Powinno być naprawdę wszystko o 180 stopni na odwrót. Mamy zagrożenie do globalnego bezpieczeństwa świata. Giełdy powinny być na czerwono tak, że wszystko powinno być na sprzedaż, powinniśmy uciekać i bać się, co będzie jutro, a tu nagle my widzimy po 2% rosną rynki giełdowe, nawet te kryptowaluty, o których ten reporter mówił, a ropa, która powinna drożeć, bo może być problem z jej dystrybucją na świecie, to ona tanieje. No po prostu dzień świra. Dzień świra. I teraz wyobraźcie sobie ludzi, którzy słuchają wszystkie te informacje i tylko i wyłącznie żyją tymi informacjami. No przecież to można codziennie inne informacje, czemu przeczy to, co widzimy na rynkach. Przecież to można naprawdę zwariować. Tak więc no, jedynym lekarstwem, żeby być zdrowszym, to mniej tego wszystkiego starać się słuchać, bo wiem, że tego się nie da uniknąć, ale przynajmniej starać się mniej słuchać.
I jak to się przekłada wszystko na rynki? No to jeżeli sobie popatrzymy na ostatni miesiąc, co się działo, zacznijmy sobie tutaj od rynku polskiego, od średnich spółek, to mamy korektę na rynku polskim i faktycznie spółki z mWIG40 praktycznie od naszego ostatniego spotkania przez miesiąc spadały. I ja to widzę na swoim portfelu. Ja straciłem połowę zysku, który miałem wypracowany od ostatniego wejścia. Tak więc spora korekta. Ona tam, bo to przy tym pierwszym tąpnięciu, które się tutaj odbywało w czasie tych ceł, co Trump powiedział, że będą cła, to było pierwsze tąpnięcie, ale Polska, ona się utrzymała, oni tam nie było tych sygnałów sprzedaży i bardzo mocno wybicie. No i musi być korekta, więc my na rynku polskim mamy korektę i nie ma w tym nic złego, nic dziwnego, nic zaskakującego, jest to normalna, naturalna rzecz, tak więc nie powinniśmy się temu dziwić. Oczywiście trzeba pilnować sobie sygnałów poszczególnych spółek, o czym też jeszcze za chwileczkę dwa słowa powiem. Jeżeli chodzi o WIG20, to on również po wybiciu się wyżej, powyżej tej korekty tutaj z powodu tych ceł amerykańskich na świat, no tutaj się to mocno wybiło. WIG20 już nie wybił się tak mocno w górę jak mWIG. Jak Wam cofnę ten jeden slajd, no to zobaczcie, tu był szczyt przed ogłoszeniem ceł, no to mWIG40 wybił się bardzo mocno do góry. Jeżeli chodzi o WIG20, on praktycznie został na tym samym szczycie, na którym był przed cłami. Tak więc zawsze to mówię, spółki z mWIG40 historycznie wygrywają ze spółkami z WIG-20. Dlatego mój kapitał jest w 80% na mWIG40, a w 20% mam tam aktualnie dwie spółki z WIG-20, bo też dobrze zarabiają. Nie cały WIG20, wiadomo, jest taki jakiś oporny przed wzrostami. Są tam też spółki, które jak się trochę więcej temu człowiek poświęca, obserwuje, widzi, że mają mocny trend wzrostowy, więc też je mam w portfelu. Są to chyba dwie pierwsze spółki z momentum, z ostatniego momentum, czyli jest to PGE, ta Polska Grupa Energetyczna, nie pamiętam, co dzisiaj kupiłem jako drugą, chyba Pepco. I też ją mam jako drugą spółkę po prostu w portfelu. Jeżeli chodzi o rynek amerykański, zupełnie inna sytuacja niż na rynku polskim. Przez ostatni miesiąc wzrosty. Przeciwieństwo tego, co widzieliśmy na mWIG40 czy na WIG-20, ale to też myślę, że dlatego, że rynek amerykański nie przebił jeszcze tego szczytu, który był przed ogłoszeniem ceł. To popatrzcie, jak oni są nisko. U nas zarówno indeks mWIG40, jak WIG20 przebiły ten szczyt tutaj z lutego, który miał rynek amerykański najwyżej. My jesteśmy już powyżej tego szczytu, pomimo tego, że ten mWIG40 jeszcze bardziej wzrósł niż ten WIG20, to obydwa te indeksy przebiły ten szczyt. Rynek amerykański do dzisiaj tego nie zrobił, więc on ma jeszcze nadal miejsce do wzrostów. No i tutaj na pewno będzie bardzo ciekawa sytuacja. Pamiętajcie, że zawsze są trzy scenariusze, tylko jeden szczęśliwy. Jest taki, że rynek amerykański, indeks przebija szczyt, no jest kontynuacja wzrostów, jest nowa euforia i będą nowe wzrosty, nowe zyski. Nie wiem, na ile to jest możliwe w obecnej sytuacji. Musiałby się wydarzyć jakiś mały cud, w sensie musiałaby zadziałać dyplomacja, czyli te skłócone ze sobą kraje, ktoś by się w końcu dogadał i przestaliby się może bombardować, to myślę, że pojawiłaby się bardzo silna fala wzrostów. Jeżeli chodzi o dwa gorsze scenariusze, to jest często tak, że rynek jest na tyle słaby, inwestorzy rynkowi tutaj amerykańskiemu nie wierzą i on jest gdzieś utrzymywany poniżej ostatniego szczytu. Jedna taka jakaś poważniejsza sytuacja, która się wydarzy na Bliskim Wschodzie, spowoduje, że ten rynek amerykański będzie automatycznie wyprzedawany. Nawet po delikatnym przebiciu szczytu to się też może pojawić. Tak więc te dwa kolejne scenariusze zawsze są gorsze, tylko my mamy zerowy wpływ i taką zerową wiedzę, jak to się zakończy jutro. To jest tylko i wyłącznie takie wróżenie z fusów, bo są trzy scenariusze. No dobrze, ale który będzie jutro? Tego nikt nie wie, więc dlatego pamiętajcie, że z analizy technicznej najważniejszą rzeczą, która nas dotyczy, to jest pilnowanie sygnałów kupna sprzedaży przez wskaźnik, którym się kierujemy. No, w moim przypadku i serwisu Analiza Trendu wskaźnikiem, który jest jakby główną podpowiedzią, kiedy kupić, kiedy sprzedać, są oczywiście średnie kroczące odpowiedniej długości. I to jest taki nasz drogowskaz, zielone, czerwone światło. Jeżeli tego się trzymamy, to w długim terminie zawsze po prostu wygrywamy z rynkiem. Jeżeli my omijamy te sygnały, to po prostu prosimy się o kłopoty. I tyle w tej filozofii takiej i technice inwestycyjnej. Chciałbym Wam tutaj też coś opowiedzieć na temat kupowania, sprzedawania akcji, zamiany tego swojego portfela zgodnie z metodologią momentum, ponieważ osoby niekiedy mnie pytają, czy ja w 100% na przykład zmieniam ten swój portfel, gdy następuje nowe badanie momentum, to czy ja sprzedaję wszystkie te akcje, które nie są dzisiaj tymi wiodącymi spółkami i zamieniam wszystko na te spółki wiodące. To muszę Wam powiedzieć, że Między około 70-80% tak robię. Czyli jeżeli jest dane momentum i spółka miała kiedyś piąte miejsce, dzisiaj ma 40, no to i widzę, że ten wykres jest słaby, no to się nie zastanawiam, oczywiście taką spółkę sprzedaję i zamieniam ją na tą spółkę, która dzisiaj w tym momentum jest w tej pierwszej dziesiątce, na przykład w mWIG 40. To robię to na pewno. Ale są takie spółki, jak na przykład tutaj widzicie Asseco i te Asseco dwa badania momentum temu było w pierwszej dziesiątce, ja go kupiłem. Ta spółka była cały czas w moim portfelu i nagle w przedostatnim badaniu ona wypadła poza pierwszą dziesiątkę, ona była na pozycji 11. I ja ją nie sprzedałem, tej spółki, ponieważ ja na niej dobrze zarabiałem, wtedy tam był zysk około 40%. Zerknąłem sobie na wykres, widziałem, że on fajnie idzie, gorzej na przykład niż te spółki, które aktualnie pojawiły się w pierwszej dziesiątce, ale nie czułem potrzeby, żeby sprzedawać tą spółkę, która dla mnie tak dobrze zarobiła i nie ma sygnału, przecież sprzedaj. Więc ja ją sobie w tym portfelu przez cały czas zostawiłem, pomimo tego, że ona miała pozycję 11. I aktualnie w najnowszym badaniu ona znowu jest w pierwszej dziesiątce, nie pamiętam, którą ma pozycję, i znowu ona jest cały czas ze mną, ja ją nawet nie zdążyłem sprzedać. Zobaczcie, zysk na tej spółce aktualnie wynosi 100%, prawie 101% na tej spółce zarobiłem. Tak samo Millennium, Bank Millennium, on jest też chyba tam poza pierwszą dziesiątką, ale ta spółka bardzo dobrze zarabia i na niej mam 43% zysku. Jeżeli chodzi o Taurona, no to on był chyba bodajże na pierwszym miejscu i chyba jest na pierwszym miejscu od ostatniego badania i bardzo dobrze zarobił, no bo to tam mamy półtora czy 2 miesiące, tam jest 63% zysku, no to jest to wspaniały po prostu zysk. Tak jak tutaj widzicie, no to już jest ten mój portfel po zmianie, Pepco dopiero kupiłem, no po zakupie delikatny spadek 0,36. Polską Grupę Energetyczną już też mam jakiś czas, bo ona się ciągle utrzymuje w tym WIG-u 20 na tych lepszych pozycjach, prawie 35% zysk. No i tyle. No widzicie tutaj, jak wygląda akurat mój portfel, jeżeli chodzi o polskie spółki z mWIG-u i WIG-u 20. I tak jak mówiłem, z WIG-u 20 mam tylko dwie spółki, reszta są to spółki z mWIG 40. A teraz jeszcze dwa słowa o kryptowalutach. Kryptowaluty. No jeżeli sobie popatrzymy, to jest oczywiście wykres Bitcoina. Wygląda to Nie wiem, średnio. Dlaczego? Ponieważ tutaj oczywiście mamy bardzo fajny, fajny zysk, tak? Tu, przepraszam, brzydko tu wyszło, nie wiem, czy to można cofnąć, ale tu był ładny wzrost. Wchodziliśmy, były sygnały kupna, wchodziliśmy na Bitcoina. Wiecie, że ja nie inwestuję w jedną krypto, tylko aktualnie w 22 kryptowaluty. Wszystkie, które są analizowane na analizie trendu. Ja swój kapitał po prostu dzielę na 22 części i za każdą część kupuję odpowiednią kryptowalutę, jeżeli ma oczywiście ona sygnał kupna. I jeżeli chodzi o samego Bitcoina, no to na tej kryptowalucie się zarobiło i wszystko fajnie, ale poza Bitcoinem praktycznie reszta kryptowalut miała tylko swoje 5 minut wejścia i potem wyjścia, a aktualnie są na dużo niższych poziomach niż były przed wejściem. Zobaczcie, jeżeli wejście, bo tu był długi trend spadkowy, wejście prawdopodobnie ono było gdzieś tutaj, weszło się na rynek i spadki doprowadziły do tego, że sprzedawało się nawet ze stratą, bo ta średnia się dopiero kreowała, więc kupiło się drożej, sprzedało się taniej, a dzisiaj to ma dalej tendencję prospadkową. Jeżeli tutaj na przykład dojdzie do przebicia dołka, no to na przykład tutaj ten Doge leci dalej w dół. Zdecydowana większość kryptowalut dzisiaj wygląda kiepsko, bo Bitcoin przebił swój szczyt i coś tam powiedzmy stara się zrobić, żeby iść dalej, a tutaj widzicie, tu jest o krok od tego, aby przebić dołek i te litecoiny, te słabsze kryptowaluty, żeby one po prostu leciały dalej w dół, ale równie dobrze <laughs> może być tak, że one miały słabszy moment, za chwilę wygenerują powiedzmy sygnały kupna i będą pionowo leciały do góry. To też może tak być. To jest zawsze wróżenie z fusów. To jest tak jak słuchanie tego redaktora w wiadomościach. Ludzie naprawdę nie wiedzą, co będzie jutro. Trzeba patrzeć na to, w jaki sposób zachowuje się matematyka i co podpowiada nam analiza techniczna. Kolejna kryptowaluta, Cardano, popatrzcie, już jest poniżej tego, gdzie była. Już przebiła dołek, próba wybicia, ale za chwilę może być tak, a równie dobrze może być linia pionowa do góry. Pilnować, pilnować, jeszcze raz pilnować. I ja wiem, że to jest demotywujące, ale ja Wam chcę opowiedzieć krótką moją historię, którą zacząłem jakby z kryptowalutami, kiedy zacząłem inwestować i mam nadzieję, że to będzie dla Was pewną inspiracją na przyszłość, chociaż ja to w swoim szkoleniu z inwestycji w kryptowaluty opowiadałem częściowo, nie do historii aż do dzisiaj, no ale tam kilka lat swojej historii opowiadałem. I tu, gdzie widzicie tą czarną strzałeczkę, to był moment, kiedy ja zainteresowałem się już tak na poważnie inwestowaniem w kryptowaluty. Znaczy nie tyle zainteresowałem, co już wpłaciłem na giełdę kryptowalut swoje pierwsze pieniądze, wtedy to było 20 tysięcy złotych.
Najpierw 5 na próbę, czy przejdzie, przeszło, dopłaciłem 15. No i rozpocząłem swoją przygodę z kryptowalutami. Dlaczego akurat w tym momencie? Ja oczywiście przyszłości nie widzimy, widzimy tylko i wyłącznie to, co się działo do 2018 roku, bo ja 30 stycznia dokonałem pierwszej wpłaty, 8 lutego 2018 drugiej wpłaty. Dlaczego w tym okresie już powiedziałem, to jest wreszcie ten moment, żeby zacząć inwestować? No bo jeżeli zobaczyłem, że na kryptowalutach można było zarobić około 150 tysięcy procent od 2013 roku, to człowieka szlag brał. To już po prostu tego nie szło wytrzymać. Taka jest prawda. I ja wiem, bo to też trzeba cofnąć się historią, tak, w czasie. Co się w 2013 roku, to macie 12 lat temu, mówiło o kryptowalutach. To mówili, że tylko i wyłącznie przestępcy przesyłają tam sobie pieniądze, że to jest w ogóle szemrany biznes, że lepiej w to nie wchodzić i tak dalej. No przecież taka była ogólna opinia o kryptowalutach. Zupełnie nikt nie mówił o tym w sposób poważny. I do 2018 roku to już zaczęło być coraz bardziej przyjazne inwestorom. Pamiętam pierwszą polską giełdę kryptowalut BitBaya, pamiętam te pierwsze wywiady i tak dalej. Więc człowiek coraz bardziej się jakby oswajał z tym tematem. I dzisiaj wiadomo, że to jest zupełnie inny świat z tymi kryptowalutami niż był w 2013 roku, czy jeszcze wcześniej. Więc po pierwsze, jak się widziało 150 tysięcy procent wzrostu, plus to, że coraz bardziej to środowisko było przyjazne, powiedziałem sobie, dobra, wchodzę, inwestuję. I co się oczywiście wydarzyło? Od tego momentu, od szczytu, który na końcówce 2017 roku Bitcoin osiągnął, to jak ja zacząłem inwestować w Bitcoina, to on spadł o 82%. I trwało to tak naprawdę lekko ponad rok, bo niż tam powstawały sygnały kupna, to już był jakiś tam początek tego 2019 roku, więc ponad rok czekałem i traciłem pieniądze. To nie jest tak, że ja nie straciłem 82%, ja to w szkoleniu pokazywałem, ja tam chyba straciłem 50 czy 55, nie pamiętam dokładnie, co i tak jest oczywiście jakby dużym procentem straty, ale to jest rynek kryptowalut i to trzeba rozumieć, akceptować i wiedzieć, że potencjał zysku jest zupełnie inny. I pomimo tego, że aktywnie inwestowałem, że dokonywałem zgodnie z sygnałami kup, sprzedaj, kupowałem, sprzedawałem, kupowałem, sprzedawałem, to tam był taki trend spadkowy, później był też boczny na Bitcoinie, wy go tak za bardzo na tym małym wykresie nie będziecie widzieć, ale on jest tutaj. Tu, tam jest trend boczny, który trwał może nawet pół roku, a trend boczny jest najgorszym trendem do kupowania i sprzedawania. Cały czas będzie wam powodował straty na portfelu. I musiałem to przetrwać.
No, ja pamiętam, z tych 20 chyba 8 zostało. No to macie ponad 50% spadek. I musiałem to przetrwać. Ale co się wtedy stało? Wtedy nadszedł nowy czas wzrostów i od początku 2019 roku do dnia dzisiejszego, bo sobie zrobiłem tam 105 tysięcy ma aktualnie Bitcoin, macie 3123% zysku. 3000% zysku. 3000 w zaledwie tam, ile to mamy, 5, 6, 6 lat, tak? 6 z hakiem, 6,5, 6,5 roku, 3000%. Jest to niesamowite. Oczywiście całości nie idzie wykorzystać. No wiemy o tym, że są takie momenty, kiedy po prostu ten rynek nam odbiera część tego zysku. To jest logiczne, ale duża część tego zysku została w portfelu. Ja wiem, ile już zdążyłem z kryptowalut sobie powypłacać, ale trzeba być cierpliwym, konsekwentnym, no i mieć trochę żelazne nerwy. Trzeba to rozumieć. Trzeba rozumieć, że człowiek, który będzie stosował analizę techniczną w sposób konsekwentny i cierpliwy, długoterminowy, on wygra z tym rynkiem, on będzie zarabiał, pomimo cholernie trudnych początków, jakie miałem z kryptowalutami. I tak in plus jestem bardzo, z czego bardzo się oczywiście też cieszę. Dlatego jakby patrząc na tą obecną sytuację, pomimo tego, że wiem, że ostatnie 2 lata, też znowu bądźmy sobie szczerzy, 2003, tu macie, 2003 do 2005 wzrosty. I teraz w 2025 roku, 2023 do 2025, przepraszam, i teraz aktualnie w tym roku mamy kichę, cały czas mamy kichę, pół roku. Portfel nam słabnie, cały czas zabiera nam pieniądze, pieniądze, wchodzimy, wychodzimy, próbujemy, nie to, nie to, nie ten moment, na Bitcoinie się coś zarobiło, a na innych kryptowalutach się straciło, znowu jesteśmy niżej i tak dalej. I rodzi się taka frustracja, po co ja aktywnie inwestuję, jak ja cały czas tracę, po co to robić? Po to, że ktoś, kto jest konsekwentny na tym rynku, wygrywa. Jeżeli ktoś jest niekonsekwentny lub nie rozumie aktywnego inwestowania, lepiej w ogóle, żeby w życiu nie inwestował, bo nawet inwestując aktywnie, ale w sposób taki emocjonalny, to i tak wypłaci te pieniądze w nieodpowiednim momencie, zamiast konsekwentnie dążyć, dążyć do tego celu, bo rynki przecież muszą w koniec końców iść do góry, prędzej czy później, bo tak działa po prostu rynek, tak działa rozwój, tak działa świat. Tak więc wiem, że przeżywamy trudne momenty, wiem, że na świecie jest niepewnie, wiem, że może być gorzej niż jest teraz, ale wiem też, że pomimo tego, że w historii było źle, zawsze przychodziło słońce, zawsze przychodziło jakby ten moment ożywienia, rozwoju, wzrostów i to długoterminowych i bardzo zyskownych, bardzo poważnych wzrostów. Tego Wam oczywiście życzę. Kiedy to będzie, nie wiem, ale czekam na to równie niecierpliwie jak pewnie i Wy.
Tyle. Dzięki za uwagę. Króciutko, spotykamy się za miesiąc. Mam nadzieję, że w lepszych nastrojach. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia. Cześć.